Cześć! Jestem Karincia i witam Was w nowym odcinku Info Simsów. Miałam nadzieję, że z okazji 8 lat gry The Sims 4 dostaniemy jakąś dostawę SDX-a i dostaniemy jakieś darmowe nowe rzeczy do gry, ale niestety tak się nie stało. Jakby co, przypominam, że w Stanach ta gra wyszła 2 września 2014 roku, a w Polsce dzisiaj, czyli 4 września 2014 roku, czyli od dzisiaj 8 lat temu równie, a więc mieliśmy w Polsce 2 dni ją później, również w Europie po prostu mieliśmy ją 2 dni później niż oczywiście Amerykanie. No i niestety nic nie dostaliśmy. Miałam nadzieję, że coś dostaniemy w piątek, ale niestety tak się nie stało, dlatego też przesunęłam troszeczkę właśnie wydanie tego odcinka, tego filmu, żeby troszeczkę właśnie więcej rzeczy w nim zawrzeć i właśnie pokazać Wam również te nowe rzeczy, no ale niestety zawiodłam się, tak jak mam nadzieję i Wy. Dzisiaj sobie porozmawiamy o aktualizacji, która była 30 sierpnia oraz o dwóch kolekcjach, które jedna już wyszła we wrześniu, a druga dopiero we wrześniu wyjdzie. Ale najpierw aktualizacja. I tak jak mówiłam, aktualizacja wyszła 30 sierpnia bieżącego roku i tak naprawdę głównie naprawiła błędy, ale jest coś, co dodała, bo dodała nowe scenariusze, tak zwane nowe powitalne scenariusze. I jeden z nich, czyli Nowa w mieście, czy tak naprawdę w grze nazywa się Nowy w mieście, już zrobiłam na kanale, więc serdecznie zapraszam właśnie do filmu o scenariuszach właśnie z tego scenariusza, więc serdecznie zapraszam. I rzeczywiście są takie to scenariusze bardziej, bym powiedziała, takie tutorialowe, gdzie rzeczywiście po kolei Wam jest mówione, co możecie zrobić i tak naprawdę od początku nie widzicie, bym powiedziała, tego ostatecznego, bym powiedziała, finału i co rzeczywiście musicie zrobić, bo w większości scenariuszy jest od razu wypisane. Musicie zrobić, nie wiem, 5. poziom umiejętności takiej, złowić tyle ryb, zrobić tamto, zrobić tamto, zrobić i jeszcze coś innego. A tutaj jak zrobicie jedną rzecz, to Wam pojawiają się kolejne rzeczy, które możecie gdzieś tam zrobić i też macie gdzieś tam ścieżkę wyboru i możecie w różne strony gdzieś tam iść i dzięki temu również przejść w różne rozwiązania i również różne końcówki, różne zakończenia tych scenariuszy mieć, a podobno w Cieniu Rywala, jak widzicie, ma 28 różnych zakończeń, więc naprawdę, naprawdę sporo. No i tutaj na pewno też mam nadzieję, że się świetnie będę bawiła, jak w końcu ten scenariusz zrobię, no bo oczywiście te wszystkie trzy koniec końców zamierzam zrobić, bo obecnie na kanale jest seria scenariusze, właśnie w której zamierzam zrobić wszystkie scenariusze, jakie są dostępne w grze, więc też serdecznie, serdecznie zapraszam, jeśli Was to interesuje, bo jest to troszeczkę inna rozgrywka niż rozgrywka taka, bym powiedziała, wyzwaniowa, rodzinna, czy czasami rodzinna również jest na przykład, ale oczywiście również serdecznie Was zapraszam, bo w tych wyzwaniach naprawdę świetnie się bawię, więc mamy nowe wyzwania, nowe tak naprawdę, bym powiedziała raczej nie wyzwania, nowe scenariusze właśnie, takie bardziej bym powiedziała dobre na pewno dla graczy, którzy są nowymi graczami i na pewno chcieliby poznać różne mechaniki gry i chcieliby się z grą bardziej zaznajomić. To jest, szczerze, szczerze mogę polecić właśnie te trzy pierwsze na pewno scenariusze, właśnie te scenariusze powitalne, bo na pewno bardzo wiele Wam tutaj podpowiedzą i powiedzą jak, co, gdzie i jak robić. No ale oczywiście jak aktualizacja to musiała naprawić błędy i ta naprawiła strasznie mnóstwo błędów. I główne błędy, jakie naprawiono w grze podstawowej, to są błędy scenariuszowe różne. A więc tutaj <laughs> jak ktoś gdzieś tam podliczył, ile jest właśnie słowa scenariusza albo scenariusz <laughs> właśnie tutaj w tekście, no to jest ich naprawdę dużo, bo większość właśnie z tych błędów z gry podstawowej dotyczyła gdzieś tam właśnie scenariuszy. A więc tutaj też jest napisane na przykład, że scenariusz w pełni wszechstronny, jest teraz cel osiągnij trzeci poziom dowolnej umiejętności, wcześniej to było osiągnij 10. poziom trzech umiejętności, a zdecydowanie to zmieniono i na pewno zmieniono właśnie zadania, które trzeba zrobić w scenariuszu w pełni wszechstronny. On jest według mnie teraz znacznie łatwiejszy, chociaż może niekoniecznie łatwiejszy, bo tam teraz trzeba chyba karierę rozwinąć na maksa, więc jest zmieniony, a więc jest na pewno inny niż to, jak na przykład ja robiłam go już chyba z miesiąc czy 2 miesiące temu na kanale, więc to te cele na przykład właśnie w tym scenariuszu się zmieniły, więc na to warto też uważać. Jak widzicie, również licealne lata dostały mnóstwo tutaj, bym powiedziała, naprawionych bugów, więc jeśli macie ten dodatek, ja go oczywiście jeszcze nie posiadam, więc tutaj możecie sprawdzić, czy naprawiono coś, co Was w tym dodatku denerwowało, a dla tych, którzy jeszcze go nie kupowali ze względu na jakieś błędy, no to też dla Was dobra informacja, że dużo różnych rzeczy tutaj zostało naprawionych, chociaż chyba nie najważniejsze rzeczy, o których słyszałam, więc tutaj też na pewno te jedne z większych rzeczy jeszcze chyba naprawione nie zostały. No pozostałe gdzieś tam dodatki też już tam mają naprawione jakieś tam pojedyncze błędy, więc tego jest gdzieś tam, bym powiedziała, niewiele, ale mówię, głównie scenariusze i głównie licealne lata zostały naprawione. I mówiąc tutaj o kolekcjach, które zostały wydane lub zostaną wydane dopiero, to posłużę się wpisem od Sims Community. Na pewno za chwilę też a propos pierwszej kolekcji z ubraniami dla dzieci wejdziemy sobie również do gry, żebym Wam pokazała też, jak to w grze wygląda, jak to w grze jest opisane w języku polskim, ale mamy pierwszą kolekcję, która wyszła 1 września, tak jak mówiłam, z ubrankami dla dzieci. I tutaj warto wspomnieć, dlatego też tutaj jestem, żeby wspomnieć, że ona była robiona ze współpracy z X Urban Sims X, czyli właśnie jednym z graczy, jednym z, powiedziałabym, członkiem społeczności simowej. I to jest tak naprawdę pierwsza kolekcja, gdzie właśnie zaczęto współpracować ze społecznością simową, więc to też na pewno jest krok w dobrą stronę. No i też dlatego ja nie będę zbytnio hejtowała tej kolekcji, właśnie ze względu na to, że została właśnie zrobiona z społecznością, no a bym powiedziała Ubranka dla dzieci, bym powiedziała, jakieś nowe. Zawsze fajnie, że jakieś dodają, bo dzieci mają zdecydowanie mniej ubrań niż dorośli. Druga kolekcja, która dopiero wyjdzie, która wyjdzie dopiero 14 września, to jest kolekcja dotycząca budowania i ona też była robiona ze współpracy właśnie z członkiem społeczności simowej, a dokładnie z Evelyn Sims. Więc tutaj też to są dwie kolekcje właśnie robione ze społecznością, to jest z budowania i właśnie dostaniemy, jak tutaj jest napisane, Desert Lux Kit, a więc bym powiedziała, że kolekcja luksusowa, można powiedzieć pustynia. Więc zaraz oczywiście też przejdziemy do zdjęcia promocyjnego właśnie tej kolekcji. I tak proszę, prezentują się dwa zdjęcia promocyjne właśnie tej kolekcji, która, tak jak mówiłam, wyjdzie dopiero 14 września. Więc mamy mnóstwo, bym powiedziała, takich obiektów modernistycznych, bym powiedziała. Mamy nowe takie, bym powiedziała, okna, które są takie troszeczkę wystające, więc takie trochę przechylone, więc to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Te drzwi mi się też na pewno bardzo podobają. Jestem ciekawa, czy one mają jakieś animacje, czy one cały czas są takie otwarte, być może są cały czas takie otwarte, ale naprawdę bardzo, bardzo fajnie wyglądają. Tutaj widać właśnie wiele różnych nowych obiektów gdzieś z tyłu. Tutaj też myślę, że bardziej widać, że to jest bardziej, bym powiedziała, takie, bym powiedziała, rzeczy na patio, ale tam gdzieś widać z tyłu jakąś nową sofę też, jakąś nową półeczkę, więc bym powiedziała, że takie rzeczy również do wnętrza też zostały dodane. Jestem ciekawa tutaj, jak to będzie wyglądało, jak będziemy mogli zobaczyć właśnie wszystkie obiekty, które stąd zostaną dodane. Ja raczej tej kolekcji kupować nie będę, ale na pewno dla osób budowniczych, które lubią styl nowoczesny, to na pewno będzie to ciekawa kolekcja. I myślę, że naprawdę tutaj Evelyn Sims na pewno miała duży wpływ i naprawdę ta kolekcja wygląda naprawdę, jak według mnie, solidnie, chociaż ja kolekcji, szczerze powiedziawszy, nie popieram, ale ta wygląda po zdjęciach promocyjnych naprawdę fajnie. I kolekcja Mali Modnisie, tak jak mówiłam, jesteśmy w grze, żeby właśnie przeczytać sobie polski opis właśnie tej kolekcji. Tutaj niestety nie widzę, aby było napisane nic o, że było to robione ze współpracy właśnie ze społecznością simową. No cóż, ale mamy kolekcję Mali Modnisie. Ubierz nowe pokolenie trendsetterów w zabawowe stroje dzięki kolekcji Sims 4 Mali Modnisie, niezależnie od tego, czy twój szkrab zechce zwrócić na siebie oczy rówieśników podczas pierwszego dnia w szkole, czy też pobawić się z koleżankami i kolegami. Te stylizacje sprawią, że zawsze będzie wyglądać modnie i uroczo. Więc tutaj cechy kolekcji, wiadomo, mamy nowe ubrania dla dzieci, więc tak to wygląda. Więc tutaj mamy też te dwa zdjęcia promocyjne. Oczywiście linki do wszystkiego, o czym dzisiaj mówię, również zobaczycie w opisie odcinka, więc tak do wszystkich poprzednich trzech właśnie stron również zamieszczę linki w opisie. Tutaj też te zdjęcia promocyjne na jednej z tych stron było wcześniej właśnie już tutaj widać. No i tutaj mamy nowe ubranka właśnie dla dzieci. Ja tej kolekcji nie posiadam, Więc tutaj tylko tak mogę Wam pokazać właśnie w grze albo na Originie właśnie nowe ubranka, które zostaną dodane, więc oczywiście jeśli chcecie zobaczyć więcej, bym powiedziała, swatchów, jeśli chodzi o te ubranka, więcej kolorków, jakie mają, no to na pewno zapraszam Was do osób z Creator Networks, które na pewno dostały darmowe kody właśnie do tej kolekcji i mogą Wam więcej na ten temat pokazać. Mówię, ja kolekcji kupować nie będę, zresztą jak zobaczycie, jakie ja kolekcje posiadam, to posiadam dosłownie dwie, kwitnące wnętrza i wielkie porządki, więc ja, jeśli chodzi o kolekcję, to na pewno nie jestem wielkim wyznacznikiem, bo w większości nie posiadam. Ale dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Piszcie, co sądzicie o nowych scenariuszach i czy zamierzacie kupić któreś kolekcje. Ja raczej nie, ale oczywiście Wy możecie mieć oczywiście własne tutaj poglądy, więc piszcie. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!